Koguty się same włączają, czy nie?
E, przy pracowniku się włączają same, ale my nie mamy teraz moda, więc się nie włącza nic.
Mhm.
Bo tego, ten mod jeszcze nie wyszedł nawet. Ty, ale jak jest jedna przyczepa, to mega dobrze idzie.
No.
Od razu się zbiera. Walony. W sumie będę mógł jechać zaraz nawet wysypać to, bo będzie ten... I tak muszę dosypać. Znaczy, muszę, mogę. Czy mod na zakopywanie jest? Nie, nie mamy moda na zakopywanie. Nawet nie wiem, czy wyszedł mod na zakopywanie. Chyba czy wyszło, ale nie jestem pewien.
Bo ja... Ja do dwudziestej trzeciej...
Ty. Co?
Hmm?
Mówisz?
Że do dwudziestej trzeciej zwijam.
Mhm. Ile masz?
pięć procent.
Dosypiemy czy nie? Dobra. Ja lecę sobie w takim razie dosypać z tego i jadę wywieźć. Trzeba jechać i wywozić, kurde, ciężkie tutaj towary eleganckie. Słuchajcie, bo pogubiłem się w biegach. O, dobra. Przeskoczyło. Gdzieś na TikToku, że jest taki ten. To dobrze. A czy ty, cheaterek, obserwujesz Pumę na TikToku?
Chyba tak.
Zaraz zobaczymy, kto obserwuje Pumę na TikToku. Łogiń, łogiń na tłoki. To nie beka, nie? Puma, powiedziałeś mi dzisiaj, a dawaj, ja bym to zrobił, po czym też wstawiłeś dwa TikToki i jest łącznie jakieś pięć koła wyświetleń prawie za chwilę będzie. Bo na cztery na pewno jest. No nie. Prawie pięć jest. E, może przez R Z pójdziesz w mąkę.
Hmm?
Mąkę? No wcale właśnie tego nie robię. W jaką produkcję jeszcze chcesz iść? Na chwilę obecną nie wiemy, na co jeszcze pójdziemy. Może pójdziemy w ten, w cukrownię, ale zobaczymy. Nie obiecuję, że tak powiem. Może być różnie. Może, może być cukrownia, może nie być cukrowni.
W sad.
Hmm?
W sad pójdziemy.
Nie, w sad bym nie szedł, szczerze mówiąc, nawet nie chce mi się. Mamy cztery. Turu, tu, turu.
Jak będziemy postawimy, będzie dużo miejsca. Ale za mało będzie na pole, ale za, będzie dużo albo idealnie na sad.
No niby ta. No ta. Ale leci. I to będzie, wydaje mi się, że... Myślisz, że tyle co wystarczy, myślisz, że tyle wystarczy, to będziemy mieli teraz wsypane, czy nie? siedemdziesiąt trzy tysiące litrów jest wsypane.
Na mąkę?
Mhm.
Chyba starczy, nie?
Mi się wydaje, że raczej na spokojnie starczy.
Mi się przynajmniej wydaje.
Dobra, skończył nam się największe.
Okej. Bo można, wiesz, teraz albo dosypać do silosu i sprzedać, albo nie wiem co.
Tak szczerze, powiem ci szczerze, że nie chce mi się kosić już.
Ew. Jak wolisz yy, wozić belki, to mogę ja pokosić.
No no, myślę, że trochę się popierdalam
Mhm.
i będę się zwijał.
Mhm. Belki trzeba i tak i tak zjeść, więc... Więc no. Ale ty ciągnik fajnie wygląda z tymi przyczepami. Tak szczerze. No, ale wydaje mi się, że ten pomysł z polem, które miałem, żeby kupić tam to czterdzieści trzy i tam wybudować cukrownię, jest spoko. Tak szczerze. Takie mam wrażenie. To, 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 to jest całkiem taki okej pomysł jak dla mnie. No, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A w ogóle ty wiesz, jak się... Aha, w sumie nie. Czekaj, musiałbym tak zobaczyć. Jakbym tak zobaczyć i jak już to tak.
To,
Co?
to ogólnie wiem.
Jak, jak to wygląda z mąką? Czy ją się będzie woziło na przyczepie, czy ją się będzie woziło w jaki sposób?
Wydaje mi się, że to będziemy wozić na naczepie normalnie tak. Sałata, jajka.
No, musiały być palety, nie?
No to gdzie to było?
dziesięć na dziesięć zestaw fajny jest, no.
To osiemnastki to było?
Co?
Koło osiemnastki tam? Nie.
Na górze, ogólnie, na górze. Paleta? A, okej. No szkoda w takim razie, wszystko na palecie tu jest.
Tak.
Ja bym chciał na przykład, żeby była mąka tak o. Tak szczerze. Może mało realne, ale...
W Big Bagu na przykład.
Co?
Ale w Big Bagu fajnie by było.
No nawet nie mówię, że w Big Bagu, ale chodzi mi o to, że na przykład ogólnie brakuje mi czegoś takiego, że podjeżdżasz i sypiesz coś tak jakby, wiesz, bezpośrednio na przyczepę. Chociaż w sumie raczej...
Tam dużo układania będzie.
Co?
Dużo układania będzie.
No, podejrzewam, że tak. Podejrzewam, że tak. Tak szczerze. Podejrzewam, że będzie trochę tego. Ale już nic nie poradzisz. Dobra, pojadę sobie tutaj. Czy idzie sobie kombajn? Tam.
Ej, w tym farmingu jest mało lasu trochę, nie?
Mhm. Na tej mapie jest mało, mało lasu. Na tym, na tej drugiej mapce jest więcej lasu. Tak dość trochę więcej lasu, szczerze mówiąc.
Jakiś fajny sprzęt leśny?
Man. O, nasze wapno sobie jeszcze leży od zeszłego roku. Też gitaura. Stanę sobie tutaj.
Tu, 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 tu.
Co to jest?
Co?
Czy ciekawy ten? Nie wiem, nawet to jest. Raptor trzysta.
A w czym?
To jest coś tam leśnicze.
Pojazdy? Yy... Raptor trzysta. To jest ten. To jest yy, do karczowania. On ma normalnie końcówki jako karczownik. Yy, jak wejdziesz sobie w narzędzia i wtedy w narzędziach wejdziesz sobie w nie piły łańcuchowy, tylko sprzęt leśniczy, który jest kurwa nie wiem gdzie, bo zmieniają.
Nie ma.
Sprzęt, sprzęt leśniczy, to do niego jest normalnie do Raptora trzysta jest M sześćset pięćdziesiąt się nazywa przystawka.
Mhm.
W zasadzie on do tego tylko pasuje. No. No. Okej. Okay. Dobra, ja się tepnę, zobaczę teraz na ten młyn. Tutaj się robią palety. A, tu się robią palety, okej, dobra, widzę. E, ale to leci szybko ten, ta mąka, tak szczerze mówiąc. W stosunku na przykład do takiego sera, to patrz na to, że na przyspieszonym czasie na jedynkę, czyli normalnym czasie mamy już pięćset litrów mąki, to jest mega dużo. Mega fajnie się to robi, szybciutko.
Mhm.
Gitaura, że tak powiem. Ale kurde, muszę się wziąć za to, e, ogarnianie tego, bo, znaczy tego, tego, ogólnie za ogarnianie tego obornika, bo obornika mamy dość dużo i zawsze, ja tak policzyłem, żebym zrobił, ja bym sprzedał chyba dwieście tysięcy litrów, to będziemy mieli piętnaście tysięcy z tego.
Mhm. Naczepa by się przydała, ale teraz nie ma co kasy wydawać.
Ja pobiorę tego Intercarsa i go przerobię. Dodam mu ten, pojemności. Bo ona, on ma pojemność chyba trzydzieści siedem, czyli tak jak nasze te dwie. To mu dam, nie wiem, czterdzieści dwa mu dam powiedzmy, nie? Żeby nie był jakiś...
Tak czterdzieści pięć.
Bo nie chcę, żeby był jakiś, wiesz, za ciężki, nie?
Dobra, czas się zwie, bo panie Muli Fest. A męczyć dzisiaj też nie ma co.
Okej. No, przecież dzisiaj tak dużo kontentu zrobiłeś, mordo.
No a jutro Trofsana tam po dziesięć koła wyświetleń.